Siemaneczko, słuchajcie, Mariusz P. walczy z Eddie Hallem, Brytan z Brytanem i słuchajcie, taki przeciwnik dla Mariusza, no jestem lekko w szoku, bo przecież jego by każdy praktycznie freak Fame MMA albo w Prime MMA by go porobił. Przecież chłopiec na strzała, a oni walczą, a on walczy z takim easy guyem w KSW, w KSW. No ludzie, no kurwa, no nie oszukujmy się. No gdzie taki chłop do Puciana, przecież tak jak mówię, większość freaków by go rozwaliła. Chłop się nadaje na minutę walki i tak jak mówię, tych dwóch karłów go tam prawie miało, ale się tam machnął, jeden se tam rzucił, wiadomo, i było po zawodach. Wow.